Mieszkańcy wstrząśnięci śmiercią Emilii. Są nieoficjalne informacje. Niewielka miejscowość na wschodzie Polski znalazła się w centrum dramatycznych wydarzeń, które poruszyły lokalną społeczność i przyciągnęły uwagę śledczych. Historia, która początkowo wyglądała na osobisty dramat, dziś rodzi coraz więcej pytań o odpowiedzialność, zaniedbanie i granice ludzkiej obojętności. Ostatnia noc i dramatyczne poszukiwania w zimowej scenerii. Zaginięcie 37-letniej Emilii wstrząsnęło mieszkańcami Włodawy i okolic. Kobieta zniknęła w jednym z najzimniejszych dni tej zimy, kiedy temperatura spadała głęboko poniżej zera, a wiatr potęgował uczucie chłodu. Warunki były ekstremalne nawet dla doświadczonych turystów, a co dopiero dla osoby pozostającej bez odpowiedniego ubrania i środków łączności. Według ustaleń śledczych Emilia ostatni raz była widziana w rejonie drogi prowadzącej przez okolice stawów i podmokłych łąk. To teren, który latem przyciąga wędkarzy i turystów, ale zimą staje się niemal bezludny, pozbawiony oświetlenia i trudny do poruszania się pieszo. Gdy zapada zmrok, a śnieg pokrywa nierówności terenu, nawet niewielki dystans może okazać się śmiertelnym wyzwaniem. Poszukiwania rozpoczęto z opóźnieniem. Do akcji włączyli się policjanci, strażacy i inne służby, które przez kilka dni przeczesywały ogromny obszar wokół Włodawy. W grę wchodziły nie tylko drogi i ścieżki, ale także zamarznięte fragmenty rzek i podmokłe tereny. Dopiero po 5 dniach odnaleziono ciało kobiety w pobliżu jednego z cieków wodnych. Wstępne ustalenia nie wskazywały na udział osób trzecich w samym momencie śmierci. Wszystko sugerowało, że Emilia zmarła na skutek wychłodzenia. Jednak to, co działo się wcześniej, zaczęło budzić coraz większe wątpliwości. Dlaczego najbliższa osoba znalazła się w centrum podejrzeń? W każdej tragedii naturalne jest pytanie, czy można było jej zapobiec? W tym przypadku to pytanie jest wyjątkowo głośne, ponieważ w ostatnich chwilach przed zaginięciem Emilia nie była sama, towarzyszył jej mąż.
Z ustaleń śledczych wynika, że między małżonkami doszło do kłótni w trakcie jazdy samochodem. W jej wyniku kobieta opuściła pojazd w miejscu oddalonym od zabudowań. Była ubrana nieadekwatnie do panujących warunków i nie miała przy sobie telefonu. Mąż odjechał, tłumacząc później, że takie zachowanie nie było w ich relacji czymś wyjątkowym. To właśnie ta decyzja, pozostawienie żony w mroźną noc na odludziu, stała się osią całego śledztwa. Mieszkańcy Włodawy nie kryją oburzenia. W rozmowach podkreślają, że nawet jeśli doszło do kłótni, podstawowym obowiązkiem było upewnienie się, że druga osoba jest bezpieczna. Szczególne emocje budzi fakt, że zaginięcie nie zostało zgłoszone od razu przez męża. Poszukiwania rozpoczęły się dopiero po interwencji matki Emilii, która zaniepokoiła się brakiem kontaktu z córką. W oczach lokalnej społeczności te pierwsze godziny, być może kluczowe dla uratowania życia, zostały bezpowrotnie stracone. Niektórzy sąsiedzi zwracają uwagę także na brak publicznych apeli ze strony męża w trakcie poszukiwań. W dobie mediów społecznościowych to często pierwsza forma walki o odnalezienie bliskiej osoby. Tutaj takiej mobilizacji nie było, co tylko pogłębiało podejrzenia i frustrację. Śledztwo, wcześniejsze konflikty i pytanie o odpowiedzialność. Prokuratura prowadzi postępowanie w kierunku nieumyślnego spowodowania śmierci. To oznacza, że śledczy badają, czy działania lub zaniechania męża mogły bezpośrednio przyczynić się do tragicznego finału, nawet jeśli nie było w nich zamiaru zabójstwa. Sprawa jest skomplikowana, ponieważ w tle pojawiają się informacje o trudnych relacjach w małżeństwie. Według nieoficjalnych doniesień w przeszłości dochodziło do częstych kłótni i interwencji policji. Taki kontekst może mieć znaczenie przy ocenie, czy pozostawienie Emilii na mrozie było impulsywną decyzją w afekcie, czy też elementem dłuższego konfliktu. Śledczy analizują także zachowanie obu stron w noc zaginięcia. Czy mąż zdawał sobie sprawę z realnego zagrożenia, jakie niosły ze sobą warunki pogodowe?
Czy miał możliwość przewidzenia, że żona nie wróci o własnych siłach? Czy mógł podjąć działania, które zwiększyłyby jej szanse na przeżycie? Odpowiedzi na te pytania będą miały kluczowe znaczenie dla dalszego toku sprawy. Różnica między tragicznym wypadkiem a odpowiedzialnością karną leży często w cienkiej granicy między lekkomyślnością a rażącym zaniedbaniem. Śmierć Emilii stała się dla Włodawy bolesnym symbolem tego, jak jedna noc, jedna kłótnia i jedna decyzja mogą uruchomić łańcuch wydarzeń, którego nie da się już zatrzymać. To także przypomnienie, że w chwilach konfliktu odpowiedzialność za drugiego człowieka nie znika, nawet wtedy, gdy emocje biorą górę.